Dzień dobry, dzień dobry. Serdecznie zapraszam do laboratorium twórczego. Dzisiaj wykonamy reniferów w dwa różne sposoby. Pierwszy renifer będzie zakładką do książki. Weźcie grubszy papier albo kartonik. Ja wezmę kartonik chusteczkowego pudeleczka. Z tej strony, gdzie można rysować, zaczynamy rysować główkę naszego renifera. Rysujemy flamajstrami. Póki będziemy rysować, podam trochę faktów o reniferach. Jak myślicie, skąd się wzięła nazwa renifer? Przecież to zwykły jeleń. <laughs> Od nordyckiego słowa jeleń. Ta nazwa i pochodzi. Narysowaliśmy główkę, teraz rysujemy ciałko. Tu będzie jeleń ubrany u nas. Rogi ozdobimy różnymi elementami, żeby wyglądało ładnie. Teraz rysujemy kopytka, czyli w naszym rysuneczku to będą rączki i nóżki. Teraz nam trzeba pokolorować. Kolory wybierajcie jaskrawe, żeby było ładnie. Znowu elementy. A teraz musimy wyciąć wszystkie detale. Oto mamy drobne detale, które musimy między sobą złączyć. Tych dwóch kumpli można nawet w gości zaprosić. No, świetnie wyszło. Zobaczcie, jaki wesoły jeleń z lasu do nas zawitał. Dla tego jelenia też bierzemy grubszy papier. Zaczynamy rysować. Najpierw główkę, potem ciałko, rogi, kopytka, ogonek.
Czy wiecie, że futro renifera składa się z dwóch warstw? A czy wiecie, że w Finlandii do pizzy bardzo często dodaje się mięso renifera? Smutno, że w niektórych państwach jedzą tych pięknych zwierzątków. A teraz pracuje wasza fantazja. Kolorujcie ciałko w różne sposoby. Kreseczki, paleczki i różne inne ornamenty. Jeszcze jeden ciekawy fakt. Latem kolor oczu reniferów jest złoty, a zimą niebieski. Renifery bardzo dobrze pływają i prędkość ich pływania może osiągnąć dziesięć kilometrów za godzinę. Ile żyją renifery? Średnio około dziesięciu lat, a samice bywa, że i dłużej, nawet osiemnaście lat. Jak wszystko narysowano i pokolorowano, trzeba detale wyciąć. Następnie zrobimy jeden fokus. Nam potrzebna tylna część ciała renifera, to my je wykrajamy. Dalej bierzemy pasek białego papieru, z którego zrobimy cztery kopytka. Zobaczcie, jak to trzeba robić, jak składać i jak odkrajać. Każdy taki kawałeczek składamy cztery razy, sklejamy i oto nasze kopytko. Cztery takich kopytka trzeba zrobić. Oto mamy. A teraz będziemy zbierać naszą konstrukcję. Bierzemy klej, układamy ładnie kopytka, potem poprawicie. Tak samo drugą część ciała klejem smarujemy i nakrywamy z tej strony nasze kopytka. Wszystko przyklei się, podprawimy.
No i zobaczcie, co u nas wyszło. Świetnie! Renifery leśne i renifery z miasta. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia!